Siema widzowie, witam was już w kolejnym odcinku i w tym filmie będziemy sobie grali w <clears throat> N P C or Die. No to po prostu jesteście N P C-tami, no i to nagrywamy właśnie w Robloxie, więc zostawcie łapkę w górę, suba i wszystko. I no ze mną jest uwubejba i Kentów, czy jak to mówi, no. No dobra, Krzysiek Podłoga Games. No i dzisiaj, no jak mówię, nagrywamy sobie. I co tu mamy? Mamy Criminals wygrywa. Dobra. A no mama criminal, criminal. Dobra, to dajmy na biuro. Albo nie wiem. Dobra. Ej, dawaj, dajcie, ja dam tu. Będzie, niech będzie ruletka. No. Jest, bo bardzo fajne to moim zdaniem jest. Dobra. Dobra, jesteśmy... <laughs> Czyli Filip jest... O, zatoka jest ta. Dobra, lecimy. <clears throat> Jakby co to mam widzowie jeszcze kaszel, mam takie lekkie przeziębienie. Po prostu, no i tego. Lekkie, no. Dobra. Jak to teraz zrobić? Kurde. Co? No jak? No, kurde, no. Nie, no, co ja bym zrobił? Ale fajnego masz skina w ogóle, taki ty. Co jest? Nie, dobra. Filip, co ty odwalasz mu, baby? No gorzej nie mogło być. Chyba mogło być. Dobra, lecę. Nie, nie, jakby mo- nie wiem, co to jest za temat. Ale dobra, <clears throat> to na inny tego czas. Jezus Maria, z kim ja nagrywam?
I... Z Krzyśkiem Game. Dobra. Ale serio? To oni coś cudują tutaj. Nie wiem, co tu się odwala. Wiedziałem. Dobra. Tak, cheater. Jak ja, ty w ogóle się jak bot nie ruszyłeś. Miałem taki w pewnej chwili. Co tu się odwala? <laughs> Je. Je, je, jej. De, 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 de. Bo to jest po prostu taka gra. Szczerze? Nie wiem teraz, co mam robić. Co jest? Wiecie, no wentem przeszedłeś. To dobra. Bo tutaj był task, to pewnie to był. Tak. A tu zrobił ktoś taska. Ty, nie, dobra. Łaził po, ktoś po stołach łaził. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Nie, ja nie wiem, gdzie on jest. No kurde, no. Szukać będę sto lat tego. Co jest? To każdy wie. No Krzyś, patrz, gdzie jestem. O Jezu, co ja bym zrobił? Widzowie, muszę uważać. Ja mam taki... To jest prawda. Co jest? No nie, no ja... To jest najgorsze jak... Z... Boże, panie.
A! A nie! Kurde! Pomocy, lubią wodę. Najgor... O, ale, ej, ale bym wyleciał. Dobra, w kolejnej rundzie się odpalam. Ale kryminalista jest fajny moim zdaniem. Ja lepiej... Ja lubię bardziej grać tym, ale przy szeryfie trzeba się w ogóle myśleć, tak trzeba bardzo... No, a jak masz dziesięć, to jesteś lightowy. Dobra, ten clear. Proszę. Nie. Ale poleciał! Aż poleciał jak. Panie. To ty... Nie. O nie! Proszę. No nie! Jak... Jezus, wszyscy, ej, wszyscy są tacy sami. O, jestem Phil, jestem U W Baby'ą. U W Baby'ą. I wish you see them all, oh. Wow. Żeby mi to wyszło. W sumie nie jest źle. Dobra. No co? Co jest? Co jest? Jak ty to robisz? Powiem wam, widzowie, że to już nasz koniec tego odcinka i zapraszam was, bo teraz filmy będą w każdym, myślę, tak będę robił w każde środy. Jak mówię, nie obiecuję, ale szczerze chyba będę. No, ale dobra, <clears throat> ten film był taki, więc no, w środy będą filmy i myślę, no, no w środy będą. Więc dzięki i elo i do no, następnego.